Dobra, yy, ta gra jest głośna. Hell no. Yy, ostatnią skrzynkę i kończę reputację. O, pojawiło się zadanko. Jedziemy tam. Zbiorę jeszcze marzanę. Jedziemy zrobić zadanie. O. sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Witaj w grupie. A jak widzę, że świeże powietrze ci sprzyja. To wszystko? Ale gówno. Teraz należę do buntowników. Dzięki. I to wszystko? No spoko. No spodziewałam się czegoś więcej. I'm low-key disappointed at this point. No niech im będzie.